Dzisiaj dzień w Lego City rozpoczął się spokojnie. W domku, jak zwykle,
W wesołym domku cisza.
w wesołym domku cisza. Pan tirowiec szykuje się do pracy. Ekipa Monster Trucka i pługa śnieżnego w gotowości. Łazik arktyczny już coś tam wydobywa. Życie toczy się spokojnie. Hej, a co to jest? Ekipa Ryśka. Co oni knują? Zbliżymy się do nich. Dzisiaj ukradniemy cały skarb w sejfie koło domku. Hehe, dobry pomysł, dobry masz pomysł, Rysio. Narciarz będzie zwiadowcą. Od razu, od razu, narciarzu, ty się wespnij tam na ten kombajn, co tam stoi i będziesz, będziesz czatował tam i patrzył, czy nikt nie jedzie i czy policja się tego, i będziesz nam dawał znać, okej?
I będzie bił kilkami. I będziesz kierować. Tak, przez telefon.
Dobra, to wszyscy wiedzą, co mają robić. Ty, Suzy, idziesz ze mną i osłaniasz mi plecy karabinem.
Tak.
Dobra, jedziemy. Akcja się rozpoczyna.
Jedziemy do kombajnu.
Mm.
Chodź, Suzy.
Dobra. W międzyczasie na posterunku policji panuje spokój i cisza. Wszyscy sobie gawędzą, piją kawkę, rozmawiają. Pan pilot szykuje się do lotu, do lotu zwiadowczego. Łódź rybacka za chwilę wypłynie znowu na połów. A tutaj po cichutku rabusie rabują klejnoty.
A ja idę do kombajnu.
Wszystkie klejnoty z sejfu zniknęły. Nie ma. W domku nikt nie zauważył, bo wszyscy byli zajęci sobą.
Wypadaj, gość.
Ale heca. Wszystkie klejnoty zginęły. Nawet pan tirowiec nic nie zauważył. A narciarz kradnie chyba kombajn. Daleko nim nie ucieknie, bo kombajn jest powolny.
Mm, chwileczkę, ukradł kombajn bez lemieszy. To znaczy nie, ma lemiesza. Będzie jeszcze podwójnie niebezpieczny.
Jedziemy.
Jedziemy ukryć skarb.
Policja!
Ukry... Yy, do, na policję wpłynęła skarga. Obrabowali skarb. Narciarz zniszczył komisariat policji. Policjanci są unieszkodliwieni. Jedynie udało się wystartować samolotowi, który leci i chce zestrzelić kombajn.
Nie zastrzelił.
Niestety, ale i on padł ofiarą wielkiego bombowca, wielkiej Berty. Udało się uciec naszym zbiegom.
Tak.
Niestety, w tym odcinku oni zwyciężyli. Poz- I pozdrawiamy wszystkich fanów Rysia i jego bandy.
Już koniec filmu. I koniec.
Koniec.